I dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu. Sałatka z tuńczykiem, z jajkiem, z pomidorem, z ogórkiem i koperek ze śmietanką. Ze śmietaną. Jakoś tak nie chciało mi się iść do spiżarki po majonez, więc ze śmietaną. Bułeczki z masełkiem, soczek jabłkowy i idę zjadać śniadanie. Wam już życzę też smacznego, jeżeli też coś jecie. Wyszła mi, zobaczcie, cała miska, zaraz to schowam do lodówki. Jeszcze chyba sobie sera żółtego położę. I idę zajadać. Wam życzę smacznego, jeżeli coś jecie. Miłego oglądania, miłego dnia i zaczynamy ten dzień i tego vloga. Mogę się z wami teraz zobaczyć twarzą w twarz. Witajcie. Ja mam dzisiaj czwartek. Ja mam dzisiaj czwartek. Nie wiem, wy to zobaczycie ten film w chyba sobotę, bo na jutro mam film nagrany. To ten będzie tak, bo takie mam jakieś opóźnienie, bo już oglądacie ten film, co nagrałam, taki popołudnie nasze na polu, co robiliśmy popołudnie, popołudniową porą <clears throat> wieczorną, można powiedzieć, bo No właśnie tamtego vloga tak skończyłam, taki z 2 dni, tylko tam pożegnałam się. A potem już mówię, nic nie nagrywam. Miałam zacząć dzisiaj po prostu. Ale tak wyszłam na te pole, tamten, miałam ten telefon przy sobie, mówię, a może coś nakręcę. Takiego na spontanie, nieplanowanego vloga. I dlatego takie właśnie opóźnienie, to dzisiaj jest czwartku, pewnie zobaczyliście w sobotę, chyba że czwartek z piątkiem połączę, żeby być na bieżąco, te dni takie, żeby były dni na bieżąco, wiecie o co chodzi. Bo czasami się zdarza tak, że ja nagram właśnie taki film, że jakiś taki, wiecie, nieplanowany z całego dnia i potem te dni się przesuwają jakby, ale to chyba wam nie przeszkadza. Ja i tak wam mówię, którego dnia właśnie nagrywam, jaki jest dzień wtedy, kiedy ja nagrywam, a jak będziecie mieli z jednodniowym czy z dwudniowym opóźnieniem taki film, to chyba nie będziecie mieli nic przeciwko temu. Tak myślę. I jak widzieliście już rano, tak Laurę zawiozłam, Amelkę zawiozłam, byłam w Lewiatanie, byłam na bazarku po ogórki, pomidory, taki mały bazarek dzisiaj był, parę tylko osób. To kupiłam. O Jezu, nogi mnie już bolą, słuchajcie, bo trochę się nalatałam dzisiaj. O, jeszcze mam pranie w pralce, przypomniałam sobie właśnie, bo taki dywanik uprałam. <laughs> I co ja mówiłam? Aha, no i byłam w Lewiatanie, tam po chleb, bułki, to co widzieliście, tą sałatkę zrobiłam, bo generalnie właśnie poszłam po tego tuńczyka, żeby taką, jakoś mi tak na tą sałatkę naszło, a nie tylko, wiecie, wędlina. Chciałam właśnie kupić jakieś mięso, żeby coś właśnie znowu uwędzić, albo w szynkowarze zrobić, ale była taka kolejka do tego mięsa, że mi się naprawdę nie chciało stać. Może jutro coś kupię. No zobaczę. Wiecie co, zobaczę. I już jest godzina 14, ja już muszę wychodzić. W ogóle to ja już jadę po Amelkę. Jeszcze nawet nie ugotowałam dzisiaj obiadu, bo tak się jakoś, wiecie, nie mogłam ogarnąć, bo tak się wzięłam za pranie i w ogóle. Ale mam tą sałatkę, to na sobie tak na szybko zję sałatkę, a w międzyczasie wstawię pomidorową, bo kupiłam ryż, to dzisiaj zrobię pomidorową, bo mam jeszcze koperek, to się zużyje. Albo kalafiora samego ugotuję na świeżo. O, nie, to chyba kalafiora ugotuję, tak. Tak, to zrobię kalafiora takiego z bułeczką, z jajkiem, o, sadzonym, to będzie super obiad, bo jest tak gorąco. Dzisiaj jest po prostu już upał się zrobił, to kto tam będzie gorącą zupę jadł. No, dobra, to będzie kalafior, jajko sadzone i bułka tarta. Do tego, tak wiecie, na masełku i będzie super, super obiad. O. I po Laurę to jak zawsze o 16 jadę. Dobra, i co? No i tyle w temacie. To widzimy się później. Czy była u mnie teściowa i przyniosła mi tutaj na wzór, to wam zaraz pokażę. Przyniosła mi odnóżki, one są mokre, bo one były w wodzie, maków. Takie maki powiedziała, że to będą, tak zwane, one się mak podobno nazywają. Chyba, tak coś mi o makach mówiła.
I przyniosła mi tutaj, żebym sobie zobaczyła, jak to wygląda. Więc tak wyglądają. Pełno mam tego, ojej, nie widzicie, pełno mam tego, mokre. Leżą w cieniu. Tu mi przyniosła, a to ciężko, bo tak, jukę, taką dużą. Już mi kiedyś przynosiła, ale mi się w ogóle nie przyjęła. Ach, coś złamałam chyba. Tutaj mi przyniosła, co to jest za kwiatek, to ja nie wiem. Już muszę iść wkopać, to tylko jak wrócę, to potem wkopię. I tutaj jest taka duża juka. I już będę miała na wieczór robotę. Mam nadzieję, że to się przyjmie. Wiozłam już Amelkę, słuchajcie, i chwilę tak sobie usiadłam. Zjadłyśmy i tak sobie usiadłam i mnie tak zmogło, w sensie tak mi się spać zachciało, że mówię, Boże, normalnie zaraz tu chyba usnę, słuchajcie. I jest, nie wiem, która, za 20 chyba 16. I Paweł wraca. Ja zawsze jak czasami on ją odbiera, przeważnie ja jadę z nim. I przyjeżdża po mnie, ale teraz zadzwoniłam do niego, mówię, wiesz co, ja wyjdę. Wyjdę trochę, się przejdę, bo normalnie zaraz tak, wiecie, żeby się ocknąć, obudzić. No, bo to takie najgorsze, takie ten. I tak jeszcze wzięłam pranie, sobie poskładałam, pozanosiłam, poukładałam, ale to już taka, wiecie, na pół śpiąca normalnie, nie wiem, jakaś ta pogoda czy co. Sobie okulary zdjęłam, bo tu jest cień i powiem wam, że tu w lesie, tą drogą jak się idzie, to jest tak przyjemnie, taki chłód, rzeźko, że można oddychać, nie to co na tym słońcu. Na słońcu to jest parówa po prostu, żar się zrobił. No dobra, to co, ja idę po Laurę. I po co tak się spieszę? Lecę tak, aż ja już zadyszki dostałam, zawsze tak mam, bo nieraz jest tak, że wychodzę mu naprzeciwko i po prostu żeby się przejść. A dopiero co mówiłam, że mi nogi bolą, bo się nalatałam. Góra, dół, góra, dół, tak się nalatałam i w ogóle do tych kurczaków jeszcze jeść musiałam tam dać, wiecie. I narzekałam, że mnie nogi bolą, a teraz jeszcze poszłam, ale to chociaż się obudzę, przyjadę, to sobie może kawę wypiję, ale taką chyba na zimno. O, już tutaj jest słońce, ale już tutaj będę miała zaraz z powrotem cień. To sobie taką mrożoną kawę chyba zrobię. Tak, taką na zimno. Mam takie balerynki na nogach, takie cieniutkie, takie, o Jezu, takie cieniutkie, delikatne balerynki. I tutaj są na drodze takie kamienie, jak oni tą drogę równali. I po tych kamieniach to ja w ogóle w tych butach iść nie mogę, bo to tak jakbym na bosaka szła. No. Oj, dobra, nie przyciągam. O, widzicie? Cały czas jest cień. Się przyjemnie idzie, albo rowerami jak się jedzie, to jest przyjemnie. Tu nad lasem. No ale do którejś godziny, tak gdzieś do 18, 19. Potem to tutaj się dzieje.
To znaczy wiecie co, no komary oczywiście gryzą. O, dziki cały czas tutaj buszują pod tym drzewem. No oczywiście później to są straszne komary. No, tak jak wczoraj też już o 19 tak zaczęły gryźć, że uciekliśmy do domu. Znaczy ja uciekłam z dziewczynami. O tam Paweł to wiadomo, jeszcze sobie coś tam robił. Dobra, to ja idę. Pokażę wam trochę lasku. Lasu. Rezerwatu. Cisza. O, już Paweł jedzie. Ale cisza jest. Już jest, słuchajcie, 19. Ja sobie wkopałam już te kwiatki, co dostałam od teściowej. Słońce razi. Może jakoś tak, żebym... Będę się zasłaniać, bo tak to ja nic nie widzę. Wkopałam sobie te kwiatki, co dostałam od teściowej. Zobaczymy, czy się przyjmą. Szukałam długo miejsca na nie, bo tutaj już w ogródku to praktycznie już mam tak zapełnione, że już nie chciałabym nic więcej. A też tutaj na środku to też nie chcę żadnych skalniaków, ani nic robić, bo taką chcę mieć przestrzeń po prostu, samą trawę. Ale sobie pod płotem wkopałam przy bramie, zobaczymy, czy to się przyjmie. Najwyżej sobie będę zmieniała ich miejsce, jak mi tam coś, wiecie, nie podpasuje. I Sonia, może tak usiądę. O Jezu, Sonia pogoniła koty. I co? Amelka poszła z Pawłem i z Laurą do teściowej, do babci poszli, bo u niej to ładne kwiatki takie rosną, różne takie ma goździki, coś takiego. I powiedziała, że zrobię Amelce jutro na zakończenie roku szkolnego bukiety dwa. Dla pani dyrektor i dla pani wychowawczyni. To poszły, to jej naszykuję na jutro. W sumie ja nawet nie pomyślałam, bo jak było zakończenie roku u Laury w przedszkolu, to ja pojechałam i kupiłam dwa takie małe bukieciki, takie wiecie, tyci, tyci, żeby Laura tak symbolicznie panią tylko wręczyła. To chyba mówiłam właśnie to. I tylko ja miałam te bukieciki, że dziecko tam dawało, jak pani rozdawała dyplomy na zakończenie, to tylko Laura dała takie malutkie bukieciki dla pań. No i tutaj dla Amelki to właśnie, no i pomyślałam, żeby i dla Laury, wiecie, takie bukieciki u teściowej tam zrobić jakoś tak. Pojechałam do kwiaciarni, bo po drodze do przedszkola. I no i teraz tak mówi, to niech przyjdzie, to jej zrobię bukieciki. No to poszły, zobaczymy, co wykombinuję.
Na pewno będą ładne. A ja jeszcze mam ten tutaj taką, o widzicie, kamienie tutaj, kamienie do poukładania, to sobie je zaraz poukładam. I co? I zaraz będziemy zmykać do domu, bo to już będzie 19 i trzeba się kąpać, szykować się na jutro. Ubranie jeszcze naszykować. Znaczy Amelka już ma naszykowane, ale uprasuję jeszcze jej i kolacja i wiecie jak sami jak to jest. I taki dzień zleciał w biegu. Dobra, idę sprzątać te kamienie.